Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie i dzisiaj sobie zaczniemy od tweeta Rafała Zaorskiego, który napisał tutaj: pora na skruszenie paradygmatu o wzrostach powiązanych z halving B T C. Większość paradygmatów na rynku, gdy już wszyscy w nie uwierzą, pęka. Być może właśnie teraz. Według mnie Rafał teraz się prawie na pewno myli, nic nie pęknie. Później może tak. Dlaczego teraz nie, nie pęknie paradygmat i będziemy mieli po raz kolejny wzrosty i halving znowu zadziała? Dlatego, że grubasy, które rządzą całym światem, oni muszą wszystkich przyzwyczaić do kryptowalut i przekonać. I Mariana, i Antka, tak samo Zosię i Wiktorię. Oni muszą uwierzyć, że kryptowaluty to jest największe dobro, jakie przyszło do nich w dziejach. I dopiero jak oni zostaną przekonani do kryptowalut, że to jest naprawdę dobre, odbędzie się, odbędą się wzrosty, bańka pęknie, zostanie wprowadzone wtedy C B D C bez żadnego problemu, bo już ludzie będą przyzwyczajeni, no to wtedy dopiero jest duża szansa, że kolejnej hossy może nie być faktycznie. Może dopiero upaść paradygmat, jak tutaj Rafał mówi, ale dopiero wtedy, kiedy zostanie wprowadzone C B D C. Wtedy panowie mogą zacząć blokować właśnie zwykłe krypto, no bo najlepsze będzie C B D C, to wiadomo, nie? To chyba nie muszę nikomu mówić. No i wtedy może gdzieś ten wykres sobie iść bokiem, czy spadać. Zobaczymy, jak będzie. Ale moim zdaniem ta hossa się odbędzie. I to, to mogę sobie dać palca uciąć. Głowy sobie nie dam uciąć, ale palca tak. O tym to już chyba każdy słyszał. Binance to największa na świecie giełda krypto. Jej szef Changpeng Zhao właśnie przyznał się do łamania prawa, prania brudnych pieniędzy, omijanie sankcji i inne nielegalne czynności. Firmie zasądzono cztery miliardy dolarów kary, a Zhao postawiono zarzuty karne. I teraz zastanówcie się. Patrzcie, jaki dziwny przypadek. Akurat teraz, gdy w ciągu kilku miesięcy ma być pozytywnie rozpatrzony wniosek o E T F BlackRocka.
Dziwne, nie? Moim zdaniem tutaj grubasy, które rządzą całym światem, po prostu musiały usunąć kukłę, która się zrobiła zbyt gruba po prostu, miała dominację dużą na rynku, no to musieli ją usunąć. I zobaczcie, kto został nowym dyrektorem generalnym. Richard Teng. Patrzcie. Człowiek z World Economic Forum. Także widzicie. Wprowadzili swoją kukłę, żeby rządziła Binance'em teraz. Żeby mieć całkowitą kontrolę nad tym. Dobra. Lecimy dalej. Cardano prezentuje chatbota Girolamo. Tutaj fajnie Cardano się rozwija. Dlatego będę je trzymać. Co my mamy dalej? Nowy token się pojawia na rynku. Będzie powiązany z uranem. Będzie się nazywał Uranium trzysta osiem i będzie reprezentował nam jeden funt uranu. Także naprawdę fajnie. Na razie mamy krypto powiązaną ze złotem. Pax Golda jeden do jednego. Teraz będzie token powiązany z uranem. Dobra. Kupujemy sobie Bitka i Ethereum po pięćdziesiąt złotych. Bitek i Ethereum. Strasznie mało się teraz tego kupuje, patrzcie. W porównaniu do tego, co było, to normalnie masakra. Dobra. Ja sobie tutaj uzupełnię tabeleczkę i widzimy się zaraz w analizie technicznej. Dobra, i sprawdźmy sobie, ile to jest warte na dzień dzisiejszy. dwa, cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden. dwa, cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden. Dobra. Ethereum.
jeden dziewięć osiem siedem. jeden dziewięć osiem siedem dziewięćdziesiąt. Dobra, i lecimy do analizy rynków. S and P. Co my tutaj mamy? Co tu się dzieje? S and P tutaj było wahnięcie ze strefy. Małe, ale było. Sprawdźmy, ile tutaj dało się jakiegoś skalpa wycisnąć, ale nic więcej. O, zero sześćdziesiąt, czyli malutko naprawdę. Teraz doszliśmy do drugiej strefy. Kolejne wahnięcie. zero sześćdziesiąt siedem. Strefa nadal trzyma tutaj. Także co teraz? Rozwińmy sobie FIBO. I teraz tak. Dla dłuższych traderów jedno wsparcie mamy tutaj zero trzy osiem dwa. Mamy poprzednie Z Z B i poprzednie dołki. Jak to pęknie, to mamy tutaj sześćdziesiąt jeden i osiem. A coś dla krótkich traderów? Gdzie można wejść?
Jak powtórzy się nam ta korekta, to można próbować longa zagrywać. Jeszcze sprawdźmy, czy tutaj coś ciekawego nam się pokrywa. O pięknie, jest sześćdziesiąt jeden i osiem. Także jakby były spadki, to można wsiadać. cztery tysiące pięćset dwadzieścia, trzynaście około. Fajna strefa na, na wejście. Także S and P tak wygląda. Dalej, co my mamy? Bitcoina naszego. Co tu się z Bitcoinem dzieje? Narysował nam nowy szczyt. Także musimy sobie tutaj przesunąć mierzenie nasze. Strefę tak samo. Dalej jest to pięćdziesiątka, ale po wyższych dolarach już pięćdziesiątka jest. O. A na krótko co tu można zagrać? Na krótko. Sprawdźmy sobie. Na krótko sześćdziesiąt jeden. Sprawdźmy, czy korekta się powtarza tutaj. Korekta nam się niżej powtarza. Także tutaj widzę takie wejście, można próbować na sześćdziesiąt jeden i osiem. Sprawdźmy jeszcze, czy coś tutaj nam się nie nakłada. Nie, mamy niżej, nie ma żadnej precyzji. Czyli tylko sześćdziesiąt jeden i osiem. No tu nie ma jakiejś mocy. Powiedzmy sześćdziesiąt procent szans na odbicie z tego miejsca. Także Nie ma jakiegoś pewnego zagrania. Pewne zagranie to jest tutaj średnioterminowe. Jakbyśmy się zobaczyli w tym miejscu, to jest pewne zagranie. Moim zdaniem. Tutaj bitek powinien nam jeszcze podskoczyć lekko, ponieważ patrzcie, zasięg do wzrostów bitcoina kończy nam się w tym miejscu. czterdzieści siedemset około. Także cały czas tutaj jeszcze jest możliwość strzału do góry. Może być rajd Świętego Mikołaja. Na razie się mogą tutaj konsolidować chłopaki i dziewczyny. I później Mikołaj przywiezie pieniądze na giełdę i będzie Bitcoin strzelał. Pół. Tak to może wyglądać. Dobra, lecimy dalej. Aha. Ja cały czas oferty mam wystawione tak jak miałem. Nic tutaj z tym nie robię. Na razie sobie obserwuję to wszystko. Dobra, lecimy dalej. Ethereum. Patrzcie. Ethereum. Co tutaj się stało? Pięknie nam na strefę zareagowało. Patrzcie. Wjazd i od razu wyjazd. Pod sam szczyt. Korekta jeden do jeden. zero trzy osiem dwa. Pięknie. Teraz co tutaj może się zdarzyć teraz? Sprawdźmy sobie w ogóle, jak to wygląda do Bitcoina. No, do Bitcoina to tak sobie wygląda. Trójkąt nam się tutaj rysuje jakiś. I już niedługo zobaczymy. Albo strzał na północ, albo na południe. Gdzie to się okaże?
Dobra, tak więc Ethereum cały czas korekta płaska może być. Także cały czas ta strefa zielona aktualna na wzrosty. Może być znowu odbitka jak najbardziej. I co? Lecimy dalej. A D A Cardano. A D A, A D A. A D A sobie odkupiłem. Sprzedałem, odkupiłem. Trochę więcej sztuk sobie zaraz zapiszemy tutaj. Tutaj dolar nam się w chuj osłabia. Po ile A D sprzedawałem? Po złoty pięćdziesiąt dziewięć. Odkupiłem po złoty pięćdziesiąt pięć. Także zaraz sobie tutaj zapiszemy to wszystko. Dobra. dwadzieścia pięć procent odkupione. Dwudziesty jedenasty. jeden pięćdziesiąt pięć. Dobra, czyli ile mamy A D y w sumie? Tutaj sześćset pięćdziesiąt było. A teraz mamy... Dobra, trzeba to policzyć. dwadzieścia dziewięć. Dobra, dwadzieścia dziewięć kropka trzy plus dwieście osiemnaście Przecinek osiemdziesiąt dziewięć plus dwieście osiemnaście, znowu osiemdziesiąt dziewięć plus dwieście. Dobra, sześćset sześćdziesiąt siedem zero osiem. No, czyli udało nam się siedemnaście sztuk Ady zdobyć takim zagraniem. Także tutaj fajnie pykło. Teraz sobie czekamy na, na bitcoinika. Na bitcoinika sobie czekamy, aż będzie strzał jakiś w dół i się odkupi znowu większą ilość tak samo. Albo czekamy na wzrosty do poziomu czterdziestu jeden i wyżej. Sprzedamy, uśrednimy sprzedaż i będzie spadek i odkupimy tak samo większą ilość. Co by nie było, to jesteśmy w domu. Dobra. I na koniec U S D P L N. Ten dolar leci nam na pysk ciągle. Co tutaj się dzieje w ogóle? Godzinówki. Strefa wsparcia. Tutaj ładnie to zadziałało wszystko. Były odbicia. Raz, drugi raz tutaj. Trzeci raz na siłę. Tutaj kolejna strefa też zadziałała na skalpa. Parę groszy, także strefy działają pięknie. Tutaj później ta strefa była oporem. Patrzcie, jak od dołku ładnie się odbiliśmy. I co teraz? Co teraz? Teraz tak. Rozłóżmy FIBO. Gdzie będzie duże wsparcie? Jeżeli byśmy doszli tutaj sto dwadzieścia siedem i dwa. Tu jest, patrzcie, poprzednie dno. Także tutaj możemy mieć odbicie z tego miejsca w górę. Teraz tak, sprawdźmy tutaj korekta, gdzie wypada.
Korekta wypada trochę niżej. Tak więc z tego nic nie będzie. A tutaj jak sobie pomierzymy, też za bardzo nic nie ma. Tutaj na krótko jest szansa, że stąd odbijemy. Układ harmoniczny zero siedem osiem sześć. Na to mówią. Tutaj ładnie już sześćdziesiąt jeden i osiem zadziałało. Sprawdźmy tutaj. O, widzicie. Czyli może być jeszcze głębsze zejście na osiem osiem sześć. Może być coś takiego. Jakaś odbitka, zejście na osiem osiem sześć i dopiero jakiś ruch w górę. Tak to może wyglądać. Tutaj mamy korektę jeden do jeden osiem osiem sześć. Także tutaj jak ktoś traduje, to należy być przygotowanym. Dobra. I co? To by było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się. Cześć.